Witam serdecznie. Następna naprawa. A co mamy na następnej naprawie? To jest chyba Hyundai czy Kia? Hyundai. Hyundai i... Zaraz wam... I trzydzieści. Tak, bo to jest ten w kombi i trzydzieści. Tak, i o Hyundai i trzydzieści. Witam serdecznie, majsterkowicze. Słuchajcie, razem z internetowym sklepem Elit Polska przygotowaliśmy dla Was pewną ofertę. A mianowicie macie dostęp do strony internetowej, w której możecie zamówić części. Nie tylko części po marce pojazdu, ale również po numerze V I N. Czyli wpisujecie numer V I N i możecie w nim po prostu odszukać swój pojazd i dobrać właściwe części. A jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Dobrze, jesteśmy w tej chwili w sklepie Elit. Tutaj mamy taką dosyć fajną, przyjemną zakładkę Znajdź samochód według V I N. Wciskając ją, wyskakuje tutaj możliwość wpisania numeru V I N. Dajemy szukaj. Znaleziono nasz samochód. Wchodzimy w to i tutaj macie wszystkie produkty, które pasują do waszego pojazdu. I załóżmy, że szukamy filtra powietrza. Wpisujemy silnik, filtry i tutaj nam wyskakują wszystkie możliwe dostępne filtry na stronie. Możemy sobie zamówić. Sklep oferuje oczywiście szeroki wybór części. Przeglądarka jest bardzo intuicyjna i prosta w obsłudze. Serdecznie zapraszam, a link do internetowego sklepu Elit Polska znajdziecie w opisie filmu. Jeszcze jedna ważna informacja. Do końca marca bieżącego roku na kod W H trzydzieści pięć dostajecie trzydzieści pięć procent zniżki na tarcze hamulcowe Brembo. Kod rabatowy dostępny w opisie filmu. Zapraszam do zapoznania się ze stroną. Pozdrawiam. Co się dzieje? Już Wam pokazuję. Układ zapłonowy, wypadanie zapłonu stały. Zapłon cylindra pierwszego, wypadanie zapłonu stały. Tak? A, wyście to widzieli? Czy ja tylko tak kamerę przyłożyłem? Dobra, o. Proszę bardzo, mamy wypadanie zapłonu. Jest, jest. Dobra. No to teraz podchodzimy i sprawdzamy sobie. Marcel już wykręcił tą pierwszą świecę i mnie zawołał. Bo mówi, chodź, bo nie uwierzysz. Dobrze, z tego pierwszego cylindra mamy wykręconą już świecę. Tak na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś źle. Ale mówi do mnie, chodź zobaczysz, bo nie uwierzysz. Włożył nasadkę i samą nasadką odkręcał, bo świece były niedokręcone. Wykręciliśmy teraz. Zobaczymy, czy faktycznie wszystkie tak, czy tylko na tej pierwszej. Gdzie jest ta nasadka? Jest tu nasadka. Wkładamy sobie nasadkę. I zobaczcie, nie mam żadnego klucza, tak? Patrzcie.
Tak są dokręcone świece w tym aucie. Słuchajcie, dokręcajcie z odpowiednim momentem, bo możecie się pozbyć gwintów w głowicy. Naprawdę, to nie są żarty. Jeżeli tak będą wkręcone świece, to się mega szybko pozbędziecie gwintów i będziecie mieli głowicę do roboty. Także, żeby nie było, dalej nie mam żadnej nasadki. Zobaczcie. Mamy to wykręcone. Marcel bierze magnes, wyciąga i mamy świecę. Widzicie? W ogóle nie dokręcone. Dobra, ale co robimy? W pierwszej kolejności musimy sobie sprawdzić, czy to jest wina świecy, czy to jest wina cewki, albo instalacji, tak? Albo nie daj Boże, nie mamy kompresji. Dobra, ja się przygotuję i zaraz Wam pokażę, jak sobie to zdiagnozować, co tutaj się dzieje. Dobra, teraz tak. Zostały zamienione te cewki. To jest dosyć świeża Delphi, ona była na drugim cylindrze. Zamieniliśmy same cewki. Marcel odpali i coś Wam pokażę. Jak możecie sobie skontrolować, co tutaj się dzieje. Najprostsza rzecz, po prostu podmienić sobie cewki. Ja Was gdzieś tutaj ustawię. Albo Marcela poproszę, jak odpali, żeby przyszedł i nagra to. Tak, odpal, odpal i chodź. A jak możecie zobaczyć, silnik bardzo nierównomiernie pracuje, czyli coś się dzieje. Weź nagraj. Teraz tak, co bierzemy? Bierzemy tutaj ten przewód, od tej pierwszej cewki sobie odepniemy. Widzicie? Jest różnica w pracy silnika, czyli ta cewka jest ok. Tutaj mamy o. Widzieliście? Jest różnica. Teraz weźmiemy tą, co była na pierwszym cylindrze. Odpinamy. Nie ma żadnej różnicy. Nic. Zobaczcie, podepnę. Nic. Czyli mamy winowajcę, winowajcą jest ta cewka. Ona była wcześniej na pierwszym cylindrze, ale specjalnie ją podmieniłem, żeby zobaczyć, czy instalacja jest sprawna. W ten sposób wiecie o tym, że ta instalacja jest sprawna. Dobra, zgaś. Bo jeżeli teraz na pierwszym nie mamy wypadania zapłonu, no to mamy go na drugim. W zasadzie jeszcze powinno zostać to potwierdzone komputerem. Jeżeli komputer zdążył wyłapać, podejdziemy do kompa, ale nie jestem pewien, czy nam komputer to wyłapał, bo to dosyć szybko zostało uruchomione.
O, mamy. Proszę bardzo. Widzicie, zapłon cylindra drugiego, teraz mamy wypadanie zapłonu. Ja tego wcześniejszego błędu nie kasowałem. Tak? Doszedł jeszcze zapłon cylindra drugiego. Dlatego, że podmieniliśmy tą niesprawną cewkę na drugi cylinder. No i nam wyskoczyło. Nie dość, że komputer nam podpowiedział, to jeszcze, proszę bardzo, zostało to podpowiedziane w ten sposób. Czyli tak, co zrobiliśmy? Sprawdziliśmy sobie, czy na, na pewno świeca jest sprawna. Tak, podmieniając tą cewkę. No bo skoro na pierwszym cylindrze wszystko fajnie działa, jest reakcja, no to wiadomo, że mamy sprawną świecę, mamy tą cewkę sprawną, którą zamieniliśmy z drugiego na pierwszy i instalacja też jest sprawna. Skoro zamieniliśmy, a świeca została dalej ta sama na drugim cylindrze, cewka została podmieniona, no to na sto procent mamy uszkodzoną cewkę. Czyli co? Bierzemy, zamawiamy nową cewkę, instalujemy, no i auto wraca do życia. Jeśli w czymś pomogłem, to się cieszę. Dobra, działamy dalej. Ok, mamy cewkę już wymienioną. Możecie zauważyć też Delphiego. Troszeczkę o innej charakterystyce napisów. Ta, a ta. Tą sobie załatwiał klient, no, potem pojechał Marcel. Silnik pracuje równiutko, nic mu nie dolega. Zobaczmy jeszcze, czy mamy kod, kody błędów. O, oczywiście zostały skasowane, nie ma żadnych kodów błędów. Jeszcze raz spróbujemy go otworzyć tu. Brak kodów usterek. Także co, dosyć szybka naprawa. Możecie sami sobie taką naprawę wykonać, już wiecie jak. Kolejny dzień zmagań z pojazdami waszymi. Od czego tu zacząć, bo już sam nawet nie wiem, od czego by tu wam zacząć. Może zaczniemy od tego, czym przyjechałem dzisiaj. Przyjechałem do pracy... O, tak będzie mnie lepiej widać? Tak lepiej. Przyjechałem dzisiaj do pracy z Skodą Octavią, jedynką. Tam macie takiego shorta, jakiego psikusa mi ta osłona na kierownicę zrobiła. Eee, pojazd był na stacji diagnostycznej i stwierdzono, że trzeba wymienić amortyzatory. No okej, tam odbój oczywiście wyrwany, to jest standard. Tutaj amortyzator właśnie mokry, wylał. Jak widzicie, no to trzeba wymienić, tak? Wymienia się kompletem, nie wymienia się pojedynczo. Dlaczego się nie wymienia pojedynczo? Dlatego, że jeżeli założymy tylko pojedynczy, no to będzie różnica w tłumieniu na amortyzatorze. I zaraz szybciutko trafi się po prostu, że tak powiem, któryś, no podejrzewam, że ten, bo ten jak wymienimy tylko jeden nowszy, to szybko od razu momentalnie ten padnie, no i będzie nierównomierna amortyzacja tyłu. Więc dlatego zawsze wymieniamy to parami. O, tu widzę, że jakieś przewody były robione.
Okej, dobra. Eee, to jeżeli chodzi o to. Plus do tego tutaj klient nam zlecił wymianę oleju jeszcze. Marcel już zrzuca. No jest tutaj zaoliwiony cały ten silnik od tej strony. To jest benzyna. I co jeszcze musimy zrobić? Musimy, słuchajcie, wymienić pasek P K, bo ponoć już jest trachnięty. No jak widzicie, osłona poprzyczepiana na trytytki, druty. Także musimy to wszystko drutować i dostać się do tego paska. Dobra, to jest to. Tak, czyli jakaś tam dosyć prosta robota. Oleju nie będę wam nagrywał jeszcze, bo tam ktoś prosił mnie o to, żeby nagrać wam wymianę oleju dokładną. To jak coś się trafi takiego typowo na wymianę oleju, nie ma sprawy. Amortyzator oczywiście, że pokażę jak wymienić. Teraz powtórz.
Przestań pierdzielić o łatwej robocie.
No tak, bo u nas tak. To, to jest po prostu zaklęcie. Jeżeli mówimy coś łatwego, to zaraz się okazuje. Dobra, zająłem się tym S T. Razem z właścicielem omawialiśmy dalszy plan działania. Zaraz wam przekażę, co tutaj robimy. W międzyczasie Marcel już wyjął w Skodzie. Już wyjął w Skodzie amortyzator. A gdzie on z nim jest? Dobra, amortyzator mamy już zainstalowany na imadle, dlatego że musimy wydobyć co? Tutaj tą tuleję. A dokładnie poduszkę amortyzatora. Bierzemy, odkręcamy ją, bo tylko i wyłącznie tą poduszkę musimy odzyskać. Reszta idzie w kubeł. Dobra, poduszka już została zdemontowana z tego amortyzatora starego. To jest ta strona sucha jeszcze. Zobaczmy, czy działa. Wszystko, coś Marcelowi poleciało, jakieś narzędzia. A, chyba działa, co? No, chyba raczej nie. Zobaczcie. Nic nie odbija. Ok. Czyli drugi amortyzator też już jest wykończony. No chyba że to jest olejowy. Ale raczej montowali do nich olejowo-gazowe. Nie pamiętam teraz. Zaraz zobaczymy na nowym, to zobaczymy, czy to był olejowy, czy olejowo-gazowy. Bo olejowe wam się nie cofną. Tak? Nie cofną się. To gazowy się cofnie. Dobra. Mamy nowy ten amortyzator. Sprawdźmy sobie, czy on jest gazowy, ale na pewno, bo skoro mamy tą opaskę, no to jak widzicie, jest to gazowy, czyli wychodzi samoczynnie. Gazowo-olejowy dokładnie. Wychodzi jeszcze, wychodzi. No i wyszedł. Dobra. Takie będziemy montować. Ale musimy czekać jeszcze na odboje, bo nie dostarczyli nam odbojów. A to takie, o. Osłony mamy, tak? Tak, mamy osłony, a odbojów nie, jeszcze nie mamy, także musimy to też wymienić, bo to już jest zmruszałe.
O. Dobra. Przyszły te odboje, słuchajcie. Przekażę ci to. Kurde, rękawiczek nie założyłem. No dobra. To jest nowe dosyć, także nie w oleju. Przychodzi do was taki zestaw. Tak. To musimy sobie wcisnąć. Tutaj mamy wciśnięte. O! Mamy to wciśnięte. Wsuwamy. Nakładamy sobie to. I przykręcamy tą nakrętkę. Bierzemy sobie zaraz klucz. Tu mniejszy klucz. I dokręcamy to wszystko. I ten odbój tu wsuwamy tą poduszkę. Dobra, no i Marcel dokręca teraz. Czemu się śmiejemy?
Dokończ, co chciałeś powiedzieć.
Czemu się śmiejemy? Bo słuchajcie, no ja wam obiecałem, że na kanale nie by... Co to jest? Patrz na tą kamerę. Czekajcie sekundę, bo ja mam pełno oleju na niej chyba.
No, to świetnie.
Dobra, już jestem z powrotem. Kamera była pokropkowana w oleju. Tutaj Marcel dokręca tego Amora. Jak widzicie. Tu jeszcze kapturek przychodzi. Jest. Dobra, i idziemy to montować. Dobra, czyli co? Marcel od dołu już śrubę założył na Amora.
Gdzie jest nakrętka teraz?
Dobra, a propos tego, co tak żeśmy się śmiali, to Jacek chciał tam przekląć, ale usłyszał tylko dźwięk kamery, to już tylko było takie, coś mówi, mówi i nagle cisza. Dlatego żeśmy się tak śmiali. Tak, panie Hiacenty? Oczywiście. <laughs>
A czy w gipsie?
No, no i co? Tutaj przyłapujemy sobie śrubę na dole. Oczywiście lewarując go podnośnikiem. O. Tak. Ustawia sobie tam Marcel na tej górze, na, na wkręcenie tych śrub. Przyłapuje. Pamiętajcie, żeby ręcznie, zanim nawet użyjecie pneumata, klucza, cokolwiek, żeby ona wam ręcznie dosyć mocno weszła. I tak solidnie, bo możecie szybko zerwać gwint, a tam zerwanie tego gwintu to już później się wiąże nawet nieraz z pruciem po prostu pół pojazdu, bo te gwinty są w karoserii. Widzicie, ile on wkręcił sobie gwintu? Właśnie po to, żeby...
Kto to dał tak wysoko auto?
A ty, ty.
Ktoś złośliwie to zrobił.
No sam sobie go podniosłeś.
No, ma przyłapane i dokręcacie to. I teraz jeszcze jedno pytanie macie do nas. Czy tutaj trzeba podnosić, żeby to skręcić? Słuchajcie, to jest tuleja pełna, więc nie trzeba. Tego nie trzeba podnosić tak jak niektóre zawieszenie. Bo na przykład tutaj w tym aucie, <clears throat> oczywiście po rozpięciu tego wszystkiego, tą śrubę nam się udało wykręcić. Dobra, po rozpięciu tego wszystkiego oczywiście będziemy musieli tutaj podnieść, czyli zasymulować mu, że on stoi na drodze normalnie. Tu jak będziecie mówić, to to jest luźny wężyk. Ten wężyk jest luźny, także tu będziemy symulować, że auto stoi po prostu na drodze i dopiero będziemy mogli skręcać te tuleje na stałe. Dobra. Góra już przyłapana. Na gotowo. Daj, ja ci przytrzymam to. Hmm.
Zosia Samoś.
Tak jest. No, i już nie wejdzie.
Aha.
I się zdziwi mocno.
Nie no, spokojnie.
Dobra. No i tak szybko wymieniacie sobie amortyzator. Jak i jeden, tak i zaraz będzie wymieniany tutaj drugi. Dobra. To już amory mniej więcej wiecie, jak wymienić w Skodzie. To jest Skoda Octavia jeden. Także dosyć szybko wymiana tych amortyzatorów. Ściągamy szybko tego, wymieniamy jeszcze tego. Zostanie tutaj założyć pasek P K. Olej został zrzucony, także filtr też już został wymieniony. Uzupełnić olej. No i Skoda zrobi nam papa. Jeszcze Wam najwyżej nagram, jak pasek P K jest uszkodzony, bo ponoć jest mocno uszkodzony, ale tego to nie wiem, bo jeszcze go nie oglądałem.
Jak to obrócić?
No normalnie, no kamerę obracasz.
O.
<laughs>
Nie ma jak w telefonie?
Nie. Nie. Słuchajcie, czemu tu trzymamy? Bo to i tak jest amortyzator śmietnik. I teraz zobaczcie. Ja odkręciłem tą śrubę, ale Marcel w tym miejscu uszkodził już amortyzator przez to. O, nawet nie uszkodził, no ale dobra. Możecie oczywiście uszkodzić tu w tym miejscu ten amortyzator, ale ten amortyzator i tak jest w kubeł, więc nie ma najmniejszego problemu. O, ale wylał ostro. Zobaczcie, jak tu mokro. No, także wziął ten. Złapał sobie ten amortyzator i ten amortyzator tak naprawdę już macie do śmieci, tak czy tak, jeżeli nowy, świeży złapiecie, a chcecie tylko same odboje wymienić, no to go w ten sposób uszkodzicie. Żeby go odkręcić, jeżeli macie sprawny amortyzator, oczywiście tutaj bierzecie klucz, drugi klucz, taki o, wygięty najlepiej, który pasuje i odkręcacie sobie tą śrubę. Tak, tak, to jest śmieć.
Idziemy panowie.
No dlatego nie wiem, po co ci bierzesz.
Nie, bo ja nagrywam.
No poszedłem za Omora.
A teraz sam prezes i właściciel warsztatu będzie...
To nie ma tu prezesów.
Sam, sam prezes będzie <laughs> skręcał. Nikt tego lepiej nie zrobi niż on.
Jeżeli będę w dobrą stronę kręcił.
Ci jak przeciąg. Poczuł opór.
Jest moc. Dobra. Jest gotowy. Mam iść? Pójdę. Dobra, ciąg dalszy Skody. Nowy pasek idzie taki, Gatesa. Widać, widać. Dobra, to jest nowy. A teraz wam pokażę, jak stary jest trzaśnięty. Tutaj jest zdemontowany stary. Zobaczcie. Na tym by jeszcze pojeździł. Ja nie wiem, czemu ten diagnosta nie chciał przepuścić. Znaczy przepuścić. On przepuścił auto, tylko się czepiał, że... Czepiał, no Boże, też źle powiedziane. Zwrócił uwagę, że pasek jest uszkodzony.
Continental to by pochodziło.
O, Continental to da. To jeszcze by pośmigał z dwieście tysięcy co najmniej. No, dobra. Nowy zakładamy. Ten oczywiście w kubeł. Także co, dzięki serdeczne za uwagę, pozdro i do następnej naprawy.